Józefina Rawicz postanawia odsunąć Natalię od swojego syna. Spotyka się z dziewczyną i w niewybrednych słowach każe jej zniknąć z życia Cezarego. Małgorzata, gdy tylko dowiaduje się o tym, postanawia porozmawiać z Rawiczową, walcząc o szczęście Natalii. Rawiczowa, Elżbieta Jarosik, ruszy na krucjatę przeciwko Natalii, Maria Dejmek. Najpierw seniorka odwiedzi kancelarię, ostro dziewczynę atakując. Stanowczo i kategorycznie życzę sobie, żeby przestała pani mieszać mojemu synowi w głowie. Nie mam pojęcia, o czym pani mówi. No pewnie, teraz będzie pani grać niewiniątko. Jak pani matka arystokratkę. Ale kiepskie z was aktorki, razem z szanowną mamusią zagięła pani parol na mojego syna. Chcecie go usidlić, uprzedzam, że nic z tego nie będzie. Za wysokie progi. Gdy Małgorzata, Adrianna Biedrzyńska, spróbuje sytuację załagodzić, ich rozmowa też zmieni się w kłótnię. Nachodzisz w pracy moją córkę, obrażasz ją. Kropka. Nikogo nie obrażam, tylko nazywam rzeczy po imieniu. Posłuchaj, źle to się wszystko potoczyło, może nie powinnam brnąć w te żarty. Dobre sobie, zwykłe kłamstwa, a nie żarty. Nie wiem, za kogo się uważasz, ale czasy książąt i królów już się skończyły. W finale za to matka Rawicza zaprosi do stadniny jego byłą narzeczoną, Sofię, w tej roli Walerii Guliajewa, licząc na to, że syn nadal ma do dawnej ukochanej słabość. A Cezary, Marcel Opaliński, od razu zauważy, że dziewczyna wciąż ma na ręku pierścionek, który jej podarował. Ciągle go nosisz? Noszę. Nie chcesz? To ty nie chciałaś wyjechać z Anglii. Ale jestem. Za późno? Nie wiem. Czy Rawiczowa jednak wygra i Natalia straci szansę na kolejną miłość? Odpowiedź tylko na antenie TVP2, w premierowych odcinkach serialu, zobacz koniecznie.